Cześć, witajcie w 37. odcinku Przygód Wieśka. Przed nami dalszy ciąg batalii w La Lidze o to, kto będzie liderem tejże właśnie ligi. Kalendarz spotkań już nam ujawnił kolejnego przeciwnika w postaci Cadiz, a to oznacza, że być może znów będziemy mieli szansę na poligon. Chociaż ostatnia szansa na poligon z 17. drużyną ligi skończyła się remisem 2-2, ponieważ Real Madryt postanowił w mistrzowski sposób w 9 minut oddać inicjatywę rywalom. To tyle, co mam do powiedzenia na samym wstępie. Przesuwamy kalendarz w przód i ruszamy na pierwszy bój tego odcinka. Real Madryt dobrze spełnia założenia taktyczne na ten mecz i prawie atakuje. Tym razem rzut wolny dla drużyny Cadiz. Zobaczmy strzał na bramkę Courtois, ale leciał on tak powolnie, że w zasadzie to i ślimak zdążyłby się przestawić od jednego słupka do drugiego. Zdziebełko dobrze przejmuje piłkę, wbiega w tej chwili w pole karne sprytnym zwodem, mija jednego z obrońców, dośrodkowuje, jednak Espino pomylił kierunki i oddał strzał na własną bramkę. Dobrze, że Gil złapał, ale trzeba przyznać jedno, drużyna Cadizu w tym spotkaniu naprawdę zaskakuje, bo nie dość, że atakuje na bramkę Realu, to jeszcze na swoją. Z drugiej strony trzeba zapewnić rozrywkę kibicom, ponieważ Real Madryt, chociaż nie teraz, zobaczmy, mamy w końcu pierwszą bramkę. Już miałem powiedzieć, że Real Madryt nic nie robi w tym spotkaniu, ale jednak w końcu po akcji, którą wyprowadził Polak Luis Alberto, zdobywa bramkę. I od razu widać, że założenia taktyczne na to spotkanie było takie, że cała drużyna może cieszyć się z bramki jednego z zawodników. Bo tak jak przez pierwsze 20 minut na boisku nie robili nic, tak chyba wszyscy poza Courtois przyszli celebrować właśnie zdobytą bramkę. Wiesław Zdziebełko mądrym zagraniem spowodował to, że nie wpakował się między obrońców, a prostopadłym podaniem otworzył drogę do bramki Luisowi Alberto. Ten natomiast miał przed sobą tylko spanikowanego golkipera Cadiz, no i w tym momencie w końcu po 23 minutach mamy bramkę na 1-0 dla królewskich. Gaspar z prawego skrzydła zagrywa do Badu, ten ma problem z przyjęciem, zagranie do Negredo, Negredo świetnie przestawia się przed Mondi, zobaczmy zagranie do jednego ze skrzydłowych Cadizu. No i trzeba przyznać, że Vallejo chyba lepiej naolejował swój tyłek, dlatego też szybciej przejechał wślizgiem od skrzydłowego Cadiz, w związku z czym zagrożenie na chwilę chociaż zostało oddalone od pola karnego Realu. Według sędziego jest to odpowiednia chwila na zakończenie pierwszej połowy. 1-0 dla Realu Madryt, czas na drugą połowę. Zdziebełko otrzymuje piłkę, jest też Vallejo, do niego też futbolówka, jest również Zdziebełko, ale okazuje się, że też był Ryner w pełnej gotowości i zatrzymał akcję Realu. Negredo podaje do Fernandeza, Fernandez dostrzega Rodrigueza na skrzydle, zobaczmy, będzie oddawał strzał. Na szczęście Ferland Mendy wykorzystał swoje jakże zwinne kopyto i zatrzymał uderzenie rywali. Tymczasem Hazard przerzuca piłkę do Wieśka Zdziebełki, który rusza pełnym sprintem w kierunku bramki rywali. Jest w tej chwili na wysokości pola karnego, zobaczmy, co wymyśli. Podanie między zawodnikami do Ceballosa, ten do Hazarda, strzał, no i mamy 2-0 dla Realu Madryt.
Wynik zrobił się teoretycznie bezpieczny, ale tylko teoretycznie, ponieważ dwa mecze temu prowadząc 2-0 zremisowali z drużyną również grającą na poziomie obecnego rywala. Powtórka co prawda tego nie obejmuje, ale spore brawa dla Edena Hazarda, który zapoczątkował tak naprawdę całą akcję ofensywną Wieśka Zdziebełki, a potem był jeszcze w stanie dogonić Polaka i spółkę, a następnie wypracować sobie genialną okazję strzelecką. Zidane zadowolony, kibice, którzy zazwyczaj są hejterami na Santiago Bernabeu, również ukontentowani. Hazard z bramką numer 6 w tym sezonie La Ligi. Gramy dalej. Hazard daleko w defensywie zagrywa do Mondiego. Mondi podaje do Fabiana. Fabian od razu przerzuca do Wieśka, który nie ma krycia, no bo i po co? Polak w polu karnym, strzał z prawej nogi i Gil bez szans. Real Madryt 3, Cadiz 0. Błyskawiczny kontratak królewskich, który tak naprawdę potrzebował aż trzech podań, aby Wiesiek Zdziebełko znalazł się sam na sam z bramkarzem Cadizu. A przypomnijmy, przed rozpoczęciem całej tej akcji futbolówka znajdowała się dosłownie przed polem karnym Realu Madryt. Wiesiek jest szybki, to wiemy. Wiesiek jest skuteczny, to też już wiemy. A Real Madryt dzięki takim zawodnikom w końcu ma szansę na to, aby wygrać dość wysoko. Wiesław Zdziebełko zdobywa swoją pierwszą bramkę w tym meczu, ale jest to tak naprawdę jego drugi udział w podwyższaniu wyników, ponieważ przypomnijmy, przy pierwszej bramce asystował. Tym samym polski napastnik skompletował okrągłe 10 trafień w tym sezonie. Badu genialne prostopadłe zagranie do Negredo, który będzie oddawał strzał. Na szczęście w ostatniej chwili w polu karnym wyrósł nie wiadomo skąd Daley Blind. Teraz Luis Alberto zagrywa już do Wieśka Zdziebełki, który wyprowadza kontratak. Prostopadłe zagranie do Rodrigo, który znajduje się już w polu karnym. W ostateczności Brazylijczyk podaje do Polaka i Wiesiek strzela i mamy 4-0 dla Realu Madryt i drugie trafienie Polaka. Gdyby w tej akcji Wiesiek Zdziebełko spalił atak, to prawdopodobnie zostałby wywieziony z Santiago Bernabeu na taczce gnoju, tak jak Jagna z chłopów. Na szczęście wszystko było przekalkulowane, odmierzone i wykonane wedle wcześniej założonego planu. Polski napastnik strzelił bramkę numer 2 w tym spotkaniu, a Real Madryt prowadzi 4-0. Jak widzimy na tej powtórce, bramkarz nie zdążył dolecieć na przeciwny koniec bramki. No i właśnie dzięki temu kibice wraz z trenerem świętują kolejne trafienie drużyny. Mayoral otrzymuje podanie i od razu kieruje futbolówkę do Negredo. Negredo zaczyna kiwać się z przyjacielem duchem. Zobaczmy, świetnie, <laughs> haha, zgubił piłkę. Albo nie, to właśnie przyjaciel duch mu ją odebrał. Zdziebełko zgrywa głową piłkę do Mondiego. Zobaczmy, francuski obrońca z powrotem prostopadłym podaniem otwiera drogę Polakowi do bramki. Bramkarz wychodzi do niego. Wiesiek sprytnie przerzuca do Daniego Ceballosa, a ten z główki nie daje szans rywalom, zdobywając piątą bramkę dla Realu Madryt.
Bramka pada w doliczonym czasie gry, czyli typowo po wieśkowemu. Prawda jest taka, że Polak na spokojnie przy czterobramkowym prowadzeniu mógł szukać swojego pierwszego hat-tricka w La Lidze, ale mimo wszystko wolał podzielić się tą akcją z kolegami, a konkretnie z Danim Ceballosem, do którego też posłał lob nad bramkarzem. Dani Ceballos natomiast stał przed kompletnie pustą bramką i gdyby nie trafił z główki, bo powiedzmy zastosowałby cukier albo żel, albo właśnie ten superglue do włosów, to prawdopodobnie wcześniej wspomniana taczka przygotowywana byłaby w tej chwili dla niego. A tak, dzięki tej jakże zespołowej akcji Real Madryt wychodzi na pięciobramkowe prowadzenie. Wynik tego meczu odzwierciedla w końcu różnicę w poziomie pomiędzy królewskimi a ich przeciwnikami. Nie wydaje mi się również, aby sędzia zezwolił na jakieś dłuższe wyprowadzanie akcji w tym meczu, ponieważ bramka wpadła w 90. dokładnie tak. Sędzia zaraz po wznowieniu odgwizduje koniec tego spotkania. Szczerze powiedziawszy, mógł sobie podarować to noszenie piłki na środek boiska, bo wynik 5-0 i tak był już nie do odrobienia. Wynik mówi sam za siebie, jednak osobiście uważam, że najlepszym zawodnikiem tego spotkania i tak, pomimo tego, że nie zdobył hat-tricka, powinien zostać Wiesiek, który zaliczył dwie bramki i dwie asysty. Real Madryt zdobywa natomiast kolejne cenne 3 punkty, które być może w końcu pozwolą mu awansować w tabeli ligowej na drugie miejsce. Tymczasem powracamy do Ligi Mistrzów, gdzie wznawiamy z rewanżową rundą grupy H. Na pierwszy ogień Realu Madryt idzie Atalanta, która z pewnością będzie chciała odgryźć się za poprzednie zdemolowanie ich przez samego Wieśka. Prawda niestety jest taka, że jeśli nie wyciągnęli wniosków z rozgrywanych meczy i nadal przeciwko Polakowi wystawią trzech obrońców, to w zasadzie przy obecnej formie polskiego napastnika nie wiem do końca, czy będzie się w jaki sposób w ogóle odgryźć. Niczego więcej jednak się nie dowiemy, dopóki nie przesuniemy kalendarza w przód i nie rozegramy meczu przeciwko włoskiemu klubowi. Patrząc po składzie rywali, raczej nic sobie nie zrobili z nauczki, jaką dostali u siebie na stadionie, w związku z czym szykuje nam się bardzo ciekawe spotkanie. Malinowski przerzuca piłkę na prawe skrzydło do Hatebyra, zobaczmy, ten w polu karnym zagrywa do Lammersa. Na szczęście, jak samo nazwisko wskazuje, ten oddał lamerski strzał, w związku z czym Courtois bez najmniejszych problemów broni to uderzenie. Nie zmienia to jednak postaci rzeczy, że przez pierwsze 9 minut tego spotkania Real Madryt gra w ścisłej defensywie. Luis Alberto zagrywa do Vallejo, ten przed polem karnym kombinuje, co zrobić z piłką, zagranie do Hazarda, Hazard do Wieśka, Wiesiek jest w polu karnym. Chciał chyba oddać strzał, ale Bailey wyłożył się w odpowiednim momencie i piłka dosłownie wyturlała się z boiska. Polak nie jest zbytnio zadowolony z sytuacji, jaka w tej chwili się wydarzyła, klnie pod nosem po hiszpańsku, a może i po polsku nawet, ale gdyby nie łupał jak tempa dzida po ziemi, tylko zastanowił się przez chwilę i uderzył delikatnie nad ziemią, to prawdopodobnie bramkarz mógłby mieć problem z obroną strzału Polaka. A tak mamy 40. minutę i nadal 0-0.
Długa piłka szeroko na prawe skrzydło w kierunku Rodrigo, ten wycofuje ją do Odriozoli. Zobaczmy, co wymyśli ten zawodnik. Zagranie do Luisa Alberto, ten przerzuca do Wieśka, Wiesiek z Karate Kida, Kung Fu Pandy czy innych Street Fighterów strzela i mamy 1-0 z meczu z Atalantą. Ten strzał w wykonaniu Wieśka, no nie oszukujmy się, wyglądał tak, jakby za chwilę miał się klepnąć w czoło i pomyśleć, dlaczego uderzyłem tak, a nie w normalny sposób. Ale nie w przypadku tego zawodnika. Strzał na Karate Kida okazał się być skuteczny i mamy 1-0. Luis Alberto popisał się przy swoim lobie świetnym przeglądem pola, Wiesiek natomiast dynamiką, no i nie oszukujmy się, również umiejętnością oddawania strzałów, ponieważ zwróćmy uwagę, że zaraz po uderzeniu jego noga została na plecach obrońcy Atalanty. Jeśli chodzi natomiast o zespół rywali, no to tak się kończy niewyciąganie wniosków z poprzednich spotkań. Wszyscy doskonale wiedzieli, co robił Wiesiek, gdy obrońców miał tylko trzech, no i właśnie mamy kolejny raz potwierdzenie tego, że dla Polaka trzech obrońców to zdecydowanie za mało. Odriozola zagrywa na wolne pole do Wieśka Zdziebełki. Ten spokojnie zgrywa piłkę do Vallejo, który prostopadle z powrotem oddaje piłkę Polakowi. Zobaczmy, ten przepycha się z obrońcami Atalanty, jest w polu karnym świetnym zwodem, wbiega między czterech obrońców, strzela finezyjnie i mamy 2-0 dla Realu Madryt. Ależ genialna akcja Polaka, ależ fenomenalnie zachował się w polu karnym, nie wystraszył się rywali, tylko wręcz wszedł jeszcze pośród nich i oddał strzał. W skrócie można by było rzec, pozamiatane. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. Tutaj Wiesiek świetnie zasłaniał się plecami między obrońcami, teraz świetnym zwodem wbiegł między czterech zawodników Atalanty i bez najmniejszego kompleksu po prostu oddał strzał, mieszcząc piłkę dosłownie między dwoma ostatnimi obrońcami i bramkarzem. Po tej akcji to i wydawać by się mogło, że w zasadzie Atalanta mogłaby postawić w swoich szeregach sześciu defensorów, a i tak byłoby to za mało jak dla Polaka. Oto piąta bramka Wieśka Zdziebełki w Champions League, a to oznacza, że chyba pomału zaczyna zbliżać się do liderów tej klasyfikacji strzeleckiej. Piłka do Luisa Alberto, ten kieruje swoje podanie od razu bez zastanowienia do Wieśka Zdziebełki. Polak rusza nieco wolniej, tym razem prostopadłe zagranie do Viniciusa Juniora, ten strzela, pokonując bramkarza Atalanty i dając tym samym podwyższenie prowadzenia Realu Madryt na 3-0. Brazylijczyk, który przed chwilą zameldował się na... Aha, to o to w tym wszystkim chodziło. Czyli wystarczyło, że Vinicius Junior zdobył bramkę w Champions League i w tym momencie może kłaść się w trumnie. No cóż, jeżeli to rzeczywiście była jego największa ambicja piłkarska, zdobyć bramkę u boku Wieśka Zdziebełki i teraz to już może na sobie spokojnie umierać, no to ja szanuję takie wybory. Być może trzeba by było w takim razie wysłać odpowiednią notę do Zinedina Zidana, aby już więcej tego zawodnika nie wystawiał na mecze. W tej chwili na Santiago Bernabeu mamy identyczny wynik, jaki mieliśmy we Włoszech. Zasadnicza różnica jednak polega na tym, że w tym meczu póki co Wiesiek Zdziebełko nie zdobył hat-tricka, ma dwie bramki, ale również i asystę.
Dalwesz z piłką zagrywa do Bakambu, no i sędzia w nieco kontrowersyjny sposób kończy ten mecz. Atalanta po raz drugi w grupie H musi uznać wyższość Realu Madryt. Wiesław Zdziebełko zdobywa dzisiaj dwie bramki i jedną asystę, a Real Madryt wygrywa 3-0. Szkoleniowiec Atalanty jeszcze po raz ostatni, jak było przed chwilą widać, chciał spojrzeć na Wieśka Zdziebełkę, aby doskonale zapamiętać sobie jego twarz i numer na koszulce, gdyż jest w pełni świadomy, że jeszcze nie raz odbierze mu złudne marzenia. Jak widzimy po ostatnim meczu ligowym sytuacja w La Lidze niespecjalnie uległa zmianie. Real Madryt zajmuje trzecie miejsce i traci punkt do Barcelony. Barcelona natomiast traci 2 punkty do prowadzącego Atletico Madryt. Nie należy również zapominać o Walencji i Sewilli, które mają na chwilę obecną po 25 punktów, co oznacza, że tracą raptem 2 do Królewskich. Czy następna 12. kolejka przyniesie roszady w czołówce La Ligi? Nie pozostaje nam nic innego, aby poznać odpowiedź na to pytanie, dlatego też przesuwamy kalendarz w przód i ruszamy na spotkanie z Celta Vigo. Jeszcze w międzyczasie wpadły nam powołania do reprezentacji, co oznacza, że Wiesiek Zdziebełko znów będzie pauzował w La Lidze, ponieważ będzie musiał ze swoimi kolegami biegać po boisku i tracić punkty. Gdyż zapowiadające się spotkanie z liderującą obecnie Anglią no nie będzie chyba zbyt kolorowe, aczkolwiek biało-czerwoni, nie zapominajmy, zremisowali w ostatnim spotkaniu z drugą Danią. Ale nadchodzące mecze tej błazenady dopiero za kilka spotkań, dlatego też nie ma co się nad tym skupiać. Zwróćmy również uwagę, że Wiesław Zdziebełko po raz drugi z rzędu otrzymał w La Lidze nagrodę dla zawodnika miesiąca. Oczywiście gratulacje dla Wiesława, ale koniec już tego pitu-pitu. Przesuwamy kalendarz w przód i słyszymy się ze stadionu. Christie z dalekim podaniem na lewe skrzydło w kierunku Denisa Suareza. Zobaczmy, Suarez nadal przy piłce, ale trzeba sobie przyznać jedno, bardzo mocno niezdecydowany gość. Do przodu biega, do tyłu biega, bez jakiegoś większego pomysłu na grę. Tymczasem przy piłce znów Christie. Zobaczmy, co teraz wymyśli. Zagranie do Yokuslu, czyli do tak zwanego okeja, strzał po ziemi. No i łatwo możemy powiedzieć, że wcale nie jest okej. Właśnie strzelił bramkę Realowi Madryt. Celta Vigo w 8 minucie wychodzi na prowadzenie na swoim boisku. Koulibaly tam jeszcze na koniec akcji po oddanym strzale przyglądał się, czy piłka aby na pewno od właściwej strony wpadła chyba do bramki, bo nie mam za bardzo pomysłu na to, co on tam obserwował. Analiza tej powtórki wydaje się być banalnie prosta, kompletnie pogubiona defensywa Realu Madryt. Zobaczmy, no Koulibaly w sumie krył swojego zawodnika, w związku z czym nikt chyba nie spodziewał się po prostu, że okej, strzeli bramkę z takiego ostrego kąta, a noga Courtois nie będzie w stanie temu przeszkodzić. Zidane, jak widać, też zgłasza się do odpowiedzi, co oznacza, że również wie, co było przyczyną. I tym sposobem chyba japoński zawodnik jest zdobywcą swojej trzeciej bramki w tym sezonie. Po krótkim researchu okazuje się jednak, że zawodnik grający z numerem 5 w Celta Vigo wcale nie jest entuzjastą sushi, tylko kręcącego się kebabu, ponieważ jest on reprezentantem Turcji. Jakiego by jednak dania nie uwielbiał, nie zmienia to postaci rzeczy, że Celta Vigo prowadzi z Realem Madryt 1-0.
Odriozola do Luisa Alberto. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale tak długo rozgrywa Real, że za chwilę chyba i jaja złoży pod tym polem karnym Celty Vigo. Zobaczmy podanie do Wieśka Zdziebełki. Teraz ten nie wie za bardzo, co zrobić z futbolką. Nie, prostopadłe zagranie do Hazarda. Hazard strzela i mamy wyrównanie w 30 minucie tego spotkania. Wniosek z tego płynie jednak prosty. Nie chcieli składać jaj, tylko po prostu uśpić czujność przeciwnika, co właściwie im się udało i dzięki temu Eden Hazard remisuje w tym spotkaniu. Prawda tak naprawdę jest zupełnie inna. W końcu wszyscy zawodnicy Realu Madryt odpalili moc różowego wojownika niczym Jordan Pickford w meczach Evertonu i dzięki temu udało się w końcu wyrównać w tym spotkaniu. Eden Hazard po raz kolejny udowodnił, że potrafi znaleźć się w dobrej sytuacji i tylko wyczekać podanie, gdyż pokonanie bramkarza drużyn przeciwnych nie stanowi dla niego problemu. Zwróćmy uwagę, to już jego siódma bramka w La Lidze. Vallejo zagrywa do Luisa Alberto, znów Vallejo, tym razem Dani Ceballos, znów Luis Alberto, przerzut piłki na prawe skrzydło do Odriozoli, który dośrodkowuje do Wieśka, Wiesiek oddaje strzał z głowy. Ale niestety chyba Polak zapomniał zabrać swojej prawdziwej głowy i gra jakąś protezą. Przestrzelił to chyba jednak mało powiedziane. Piłka poleciała zupełnie nie w światło bramki, zupełnie nie nad bramką, tylko gdzieś na trybuny. Najgorzej, jeżeli okaże się, że zaczyna się Polakowi dwoić przed oczami i wtedy będzie strzelał do wyimaginowanych bramek zamiast do tej właściwej. W tym przypadku wizyta u okulisty jest jak najbardziej wskazana. Fabian kieruje podanie na lewe skrzydło do Hazarda. Hazard oddaje piłkę Wieśkowi Zdziebełce. Zobaczmy, Polak zagrywa prostopadle na rozpęd do Rodrigo, który jest w polu karnym. Świetne zagranie z piętki do Polaka, strzał, no i Wiesław Zdziebełko strzela drugą bramkę dla Real Madryt, tym samym ulepszając sobie umiejętność strzałów słabszą nogą. Do tej pory była bowiem ona drewnianym pniem, od dziś będzie wiotką gałązką. Przeanalizujmy zatem powtórkę. Świetne prostopadłe zagranie do Rodrigo, który niemalże na pamięć piętką zagrał do Polaka. Z tej perspektywy widać, że uderzenie lewą nogą no było nieco na pałę i prawdopodobnie zeszło Polakowi, ale dzięki temu mamy w końcu prowadzenie królewskich w tym spotkaniu. Ale z drugiej strony, czego więcej oczekiwać od dwukrotnego zawodnika miesiąca La Ligi? W tej chwili od 55 minuty mamy już 2-1 dla Realu Madryt. Ferland Mendy kieruje podanie do Wieśka Zdziebełki. Zobaczmy, Polak rusza z futbolówką, próbuje kiwać się z zawodnikami, zagranie do Winicjusza, ten oddaje piłkę Zdziebełce, ten wpada w pole karne, strzał z prawej nogi i mamy 3-1 już dawno po doliczonym czasie gry. Polski napastnik znany jest ze strzelania bramek w doliczonym czasie gry. Być może lubi, jak przeciwnicy relaksują się leżąc na murawie, bo taką właśnie sytuację wywołała bramka numer 3. Vinicius Junior, jak widać, za decyzją Zinedina Zidana wyszedł powtórnie na boisko, co oznacza, że jednak nic nie robi sobie z tego francuski szkoleniowiec, że Brazylijczyk po strzelonej bramce w zasadzie mógł odwiesić swoje buty na kołek. Tak zdecydowanie można było wnioskować po ostatniej celebracji Brazylijczyka w meczu Champions League, ale teraz, gdyby nie obecność tego właśnie skrzydłowego, Wiesiek Zdziebełko z pewnością nie cieszyłby się z drugiej bramki w tym meczu, a 13 w La Lidze.
Przed nami jeszcze symboliczne wznowienie gry, ponieważ sędzia tak czy siak kończy to spotkanie. Celta Vigo co prawda w bardzo szybkim tempie wyszła na prowadzenie w tym spotkaniu, jednak po 93 minutach to Real Madryt znów zdobywa 3 punkty. Zobaczmy, sam Thibaut Courtois gratuluje Polakowi i dziękuję mu za emocje oraz 3 punkty zdobyte właśnie dla królewskich. Real Madryt póki co nie zwalnia tempa w La Lidze, oby tylko przerwa reprezentacyjna nie wywołała efektu odwrotnego. A my tym sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawiania komentarzy pod tym filmem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a interesuje Was, czy reprezentacja Polski w końcu odbije się od ostatniej pozycji w tabeli, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!